Maria Gajek, to jest moje miasto Zawiercie. Minął wiek, gdy na tej ziemi, otoczonej mlecznymi skałami jurajskich cudów natury, pełnych euforii wzniecanej widokiem miasta, które wyszło z tych pól i z rąk ubrudzonych żelazem, anielskich śpiewów włókniarek, stąpających o świcie, aby zdążyć na czas, tętniącego po szynach pociągu, otwierającego im drogę na świat. Zawiercie rodziło się w bólu. Akcyjnych syren dźwięk grał. Wiatr w oczy wiał wcale nierzadko i czasem powalał na wznak. Elementem końcowym był sukces. Rośnie miasto nad wodami Warty, czekające przyszłości z nadzieją. I na pewno za 100 lat znowu, emanując pięknem, zabłyśnie. Dziękuję.